Dzień dobry, witam w nowym vlogu. No powiem Wam, że to światło takie po prostu, mm, że ja nic nie widzę. <laughs> Nic nie widzę. Słuchajcie, melduję się, że wróciłam. Jest, jaki mamy dzień? Jest chyba środa dzisiaj, więc wróciłam sobie wczoraj wieczorkiem z świąt rodzinnych. No i słuchajcie, staram się ogarnąć. Wczoraj wyobraźcie sobie, że do wczoraj właśnie miałam wolne i dzisiaj tak powoli wracam sobie do pracy. Robię ogarnianko, totalnie nic nie widzę, mam wrażenie, że wypali mi zaraz oczy. Zapraszam. Nałożymy, słuchajcie, płatki Perfekty pod oczy. Powiem Wam, że ostatnio te z Perfekty, które testowaliśmy, potrzebuję tu gdzieś jakieś lustro, bo w Was nic nie widzę. Okej. Były sztosem, w sensie były takie mm, fajnie mocno chłodzące i napisałyście mi, że nawet spoza lodówki one są takie mocno chłodzące, bo one po prostu chłodzą, więc zobaczymy. I na to nałożymy sobie tonik jakikolwiek, bo ja lubię nawilżającą pielęgnację na mokro. No i nałożymy Isana Melon Libe, po prostu pierwszą lepszą maskę, którą złapałam z lodówki i yy, będę teraz otwierać paczki P R-owe, które mi tu zalegają. Kubeczku. To jest, słuchajcie, moja ulubiona szczotka. Ona jest dostępna w Rossmannie. Tu była nazwa? Nie, tu była nazwa, ale się zmyła. No i mam tą szczotkę jakiś rok. E, oczywiście jest regularnie czyszczona, teraz wczesywałam nią maskę, dlatego też tak wygląda, ale zobaczcie sobie, jak ona wygląda, nie? No i słuchajcie, nie mogę znaleźć, czekajcie. O, dobra. Kupiłam z dwa dni temu nową. I po prostu kocham tą różnicę. Jaka ona jest ładniutka. No i to jest nazwa, nie? Ona kosztuje dosłownie paręnaście złotych, niecałe dwadzieścia w Rosku. Kocham, uwielbiam. Love it. No i bardzo satysfakcjonujące jest dla mnie to, że ona jest taka czyściutka i ładniutka, a tam po prostu wypieprzam od razu. Względnie się ogarnęłam. Czekajcie, wezmę tutaj rzeczy sobie i zrobiłam sobie szamkę. W ogóle chciałam się pochwalić. Pochwalić się chciałam, że przytyłam ostatnio i to w ogóle nie starając się. Yy, bo jak ktoś mnie obserwuje długo, no to wie, jaka jest moja historia z wagą. Nie, nie mam żadnych zaburzeń odżywiania, yy, bo no, długa historia. Yy, Anyway, w każdym razie, mm, jak będę pamiętać, to odeślę Was do filmu, a jak zapomnę i Was nie odeślę, przepraszam za te dźwięki, ktoś coś robi w łazience. What the fuck?
To mm, sami tam możecie sobie wpisać po prostu MsHera, waga w mm, YouTube'a. Bo jak wpiszecie gdzieś indziej, to hu, hu, baby! Ach, te fora. I tam będziecie mieli film, w którym wszystko tłumaczę, żebym się też teraz nie powtarzała, a jakbyście chcieli, żebym Wam od nowa wytłumaczyła, to napiszcie i mogę zrobić taki update w ogóle tej wagi i w ogóle mogłabym zrobić taki update. Chcielibyście? No w każdym razie w pewnym momencie mojego życia y, odkryłam, że najlepszym sposobem na przytycie jest, nie uwierzycie, <laughs> nadwyżka kaloryczna i po prostu y, weszłam na masę. To jest bardzo trudne, że te, komuś takiemu jak ja jeść trzy i pół tysiąca kalorii dziennie. No come on. Jest to zajebiście trudne. Aczkolwiek udało mi się wtedy faktycznie przytyć i to był moment, w którym przytyłam piętnaście kilo. I co? No i utrzymałam sobie tą wagę, ale potem w moim życiu prywatnym zaczęło się delikatnie rzecz ujmując um, psuć. E, wiecie, związki, relacje, te sprawy. E, I sobie schudłam. E, I to nie dlatego, że sobie chciałam schudnąć, tylko po prostu stres e, u mnie równa się brak chęci regularnego jedzenia i brak pamiętania o tym i w ogóle. Um, a potem sobie z powrotem przytyłam i w tym momencie jestem na plus dziesięć, a nie plus piętnaście do tej starej wagi. E, aczkolwiek nie ważyłam się jakieś pół roku, bo triggeruje mnie ważenie się. Myślę, że bardzo wiele z Was może się ze mną utożsamić. Przepraszam. Właśnie zjadłam, popiłam gazowanym napojem. I tak to się kończy, <laughs> że mi się cały czas odbija. Mm, nie ważę się dlatego, że odkryłam, że zajebiście mnie to triggeruje i czuję się dobrze w swoim ciele, a potem się ważę i waga pokazuje nie taki numerek, jakiego bym się spodziewała i ja się tym dołuję. Tylko nie, że pokazuje za, wie- za dużo, tylko pokazuje za mało, nie? Że ja na przykład myślę sobie, pewnie ważę tyle i tyle, a waga mi pokazuje o trzy kilo mniej i ja już łapię doła, mimo że czuję się okej. Okay. Więc po prostu przestałam się ważyć. No i ostatnio sama zauważyłam, że hmm, coś się tutaj przyokrągliło delikatnie. No i ostatnio też słyszę bardzo często od um, takich osób, które wiedzą, że mogą sobie pozwolić na takie komentarze, że mi się zaokrągliło, więc mam nadzieję, że nie jest to mówione po to, żeby zrobić mi przyjemność, tylko faktycznie tak jest, także chciałam się pochwalić. I co? Testowałam, słuchajcie, na TikToku będzie test produktów do pielęgnacji włosów od Pchlow. Napiszcie mi, jak to się czyta. To jest ta marka by Ania Lewandowska. Jak to się może czytać? Love? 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 To jest marka Love? Nie wiem, napiszcie mi. E, szampon i odżywkę spłukałam, potrzymałam chwilę włosy w ręczniku, bo tak mi było wygodnie i teraz będę szła je suszyć. Troszkę się tutaj ogarnęłam, co, mam, co mamy do zrobienia. Mamy. Mamy do zrobienia, słuchajcie, e, nagranie paczek P R-owych.
Opening. Miałam dzisiaj pójść na pocztę, wysłać jakieś różne dokumenty i paczki z różnych rozdań i, i paczki za aktywność do moich widzów. Ale e, właśnie teraz wrzuciłam takie zaległe rozdanie, więc wieczorem jakby będę miała wyniki tego rozdania mm, i wieczorem będę miała dane do wysyłki, więc na jutro przesyłam mm, tą wysyłkę, żeby po prostu nie latać dziesięć razy na pocztę i nie stać w gigantycznej kolejce, więc jak wysuszę włosy, to przyjdę, zrobimy sobie te openingi, albo potem zrobimy sobie openingi, bo muszę ogarnąć po prostu kilka rzeczy na mieście. I między innymi e, muszę po prostu pójść i e, wyjąć multum paczek z paczkomatu, więc zabiorę Was ze sobą. Nie będę Wam póki co mówiła, co pozamawiałam. Pozamawiałam po prostu rzeczy do robienia czegoś. E, nie będę póki co mówiła do robienia czego. Wspominałam o tym w poprzednim vlogu. Jak będę robiła i mi wyjdzie, to może wtedy Wam powiem. E, także taki jest plan na dziś. I dzisiaj mamy środę, więc um, moim głównym celem jest e, nagranie vloga i ciśnięcie z YouTube'em, żeby go nie zaniedbywać, tak jak Wam ostatnio mówiłam. No i teraz słuchajcie, jeśli Was to interesuje, to idę suszyć włosy i będę odpowiadać na Wasze komentarze pod ostatnimi reelsami. Jesteśmy w łazience, jakbyście nie zauważyli, a ja jestem nieostra. Dlaczego? Dobra. E, jeszcze wetrę sobie wcierkę w skórę głowy i to się nazywa Orientana Ajurwedyjski tonik do włosów Amla. On, no wiadomo, tam ma wspierać porost, bla bla bla, dbać o skalp, no nie? Ale taki efekt, który widzicie od razu po pierwszym nałożeniu, to jest zajebiste volume i taka świeżość. Nie umiem tego inaczej opisać. Po prostu te włosy u nasady są takie, takie jakie powinny być. Także jadę z tym. Coś sobie w międzyczasie, w międzyczasie puszczę na... O, mam głosówkę od psia psi, więc nie muszę sobie słuchać, <laughs> o Boże, szukać niczego do słuchania. No i ciśniemy z suszeniem. O nie, widać twoje nogi. I co teraz? Przypał, co?
Jak miałam naście lat, to się mówiło: jeden przypał to nie przypał, sto przypałów to jest przypał. Nie ma w tym w ogóle żadnej logiki, co nie? Uuu, tu jest kilka. Jedna. Co? Dobra, tu są trzy aż. A to wszystko, czy jeszcze?
Podczas gdy pulsacje T-Sonic pobudzają wchłanianie wyciągu z róży, zielone światło L E D zapewnia zdrowy, promienny blask Twojej cerze.
M M A, no to, no to trenera, jak trener coś mówi, no to ja trenera słucham, bo ma taką wiedzę, że, no, że wie znacznie więcej ode mnie.
Hmm.
A
E, słucham sobie, oglądam sobie w zasadzie Wardęgę komentującego e, konferencję Fejmu. Tak po prostu do robienia rzeczy w tle. I mm, robię sobie jutro cały dzień wolny, w sensie nie, bo dzisiaj mamy coś dzisiaj za dzień środa i przepraszam, że jestem taka, ale już jest bardzo późno i ja po prostu bardzo jestem śpiąca. Ehm, także robię sobie na jutro cały dzień, planuję jutro zrobić dzień wolny. No i nie mam tu na myśli faktycznie dnia wolnego, wolnego, e, ale mm, takie, żebym mogła się skupić na jednej konkretnej rzeczy i po prostu nie robić nic e, innego. E, nie powiem Wam póki co, co to jest po prostu. E, nie mogę. Więc, mm, więc tak, więc ogarniam jakieś takie rzeczy po prostu przeróżne i dlatego, dlatego jeszcze nie śpię, chociaż tak bym jeszcze nie spała, bo pewnie bym pracowała jeszcze, więc właśnie naklepuję jakieś różne maile, domontowuję jakieś różne materiały, jakieś takie rzeczy. I przyszłam do Was zrobić sobie małą przerwę, bo już dosłownie zaczęły mi się oczy lepić przed monitorem komputera i zrobię Wam haul z Rossmann slash Hebe. Kupiłam maskę z Garniera z witaminą C. O taką, bo miałam ochotę zrobić sobie maskę z witaminą C i kupiłam, słuchajcie, Catrice Volumizing Tint and Glow Lip Booster. Coś takiego. E, odcień tego produktu jest taki pół, wiecie, półprzezroczysty, nie? No, jest taki, w sensie, wiecie, no jest półprzezroczysty taki róż. Um, przepiękne glow, przepiękne glow, ale ja miałam e, ten produkt w wersji czerwonej. E, I w środku błyszczyk chyba nie był czerwony, tylko przezroczysty, z tego co pamiętam. Nie pamiętam za dobrze.
On to jest najbardziej powiększający usta produkt w ogóle, jaki testowałam, a testowałam przeróżne, z przeróżnych półek cenowych. Sobie okulary przeciwsłoneczne w H and M-ie, dlatego że wszystkie moje, które miałam w zeszłym roku, po prostu jakoś rozpadły się, e, rozpadły się, zapadły się pod ziemię i tak dalej. Zajebiście mi się podobają. Dają mi taki vibe po prostu, że w ogóle okulary przeciwsłoneczne, no szczególnie takie, dają mi taki vibe, że jak mam na siebie, na sobie, wiecie, dres i nie wiem, ulizanego koka albo jakąś ulizaną fryzurę i zakładam takie okulary, to czuję się po prostu jak taka totalna rich bitch, boss bitch i po prostu bitch. Także love it. Nie pamiętam, ile kosztowały, chyba z cztery dyszki. Naprawdę są zajebiste. E, bardzo jestem z nich zadowolona. I jakby pięćdziesiąt złotych to jest maks, ile mogę dać za okulary przeciwsłoneczne. Maks maksów, dlatego, że ja je po prostu rozpierdolę. Long time no see, przynajmniej dla mnie. Dzień dobry. Słuchajcie, jest poniedziałek i nie widzieliśmy się cały weekend, czyli jeszcze dłużej niż myślałam i będę ogarniać kwiatki w trakcie opowiadania Wam o tym, bo kupiłam kwiaty do nagrań, plus ja w ogóle lubię, jak kwiaty stoją w domu. I średnio jestem z nich zadowolona, bo te różyczki są już takie trochę... One nie pociągną długo, ale... No ale są. No i ta woda taka też średniawa, więc pójdę im tą wodę wymienić. Po prostu włożyłam je na chwilę, żeby nie zwiędły, zanim będę miała czas je ogarnąć. Nie wiem, czy jest to po, pożądane i wskazane, ale dam im wodę przefiltrowaną. Więc dla mnie ten weekend i ogólnie, no to ostatnie kilka dni było mocno stresujących, żeby mi się nie nudziło. E, dlatego też się do Was nie odzywałam i cieszę się, że pozwoliłam sobie na takie nieodzywanie się do Was. Na Insta jakby nigdzie się do Was nie odzywałam, no nie? E, no i wracam do Was taka już na chillku. Ale miałam dzisiaj bardzo nieprzyjemną sytuację, o której Wam opowiem. Idę sobie ulicą.
Ciekawie się zaczyna, co? Lubię, jak kwiaty mają e, tą odżywkę po prostu taką dodaną dla nich do wody. Idę sobie ulicą i mam słuchawki na uszach, które są tak wielkie, że widać je z kilometra, jak nie dalej. No i słyszę nagle moją starą nazwę, moją starą nazwę po prostu, e, której nie będę tu mówić, dlatego, że nie po to ją zmieniłam, żeby ciągnęła się ona po mnie za mną jak smród po gaciach. E, I tutaj na pewno będą komentarze, a co to za nazwa? No nie po to ją zmieniłam, <laughs> żeby o niej teraz gadać. Aha, muszę dolać w ogóle tutaj tą substancję i widzę, że mi zaraz padnie kamera, ale to, to nieważne. Więc słyszę tą starą nazwę. Od mężczyzny, który widziałam, że już od jakiegoś czasu za mną idzie. I wiecie, to jest kurwa creepy. Naprawdę strasznie nie rozumiem, dlaczego mężczyźni nie rozumieją i nie chcą zrozumieć tego, to nie chcę wyjść, że są pierdolonymi creepami. Są po prostu creepami. No i wiecie, ściągam te słuchawki, tak patrzę i mówię, nie. A ziomeczek, i żeby była jasność, gdyby to był typek, siedemnaście lat, o jestem skejcik, skejcik, takie daję przykład z dupy po prostu. To ja bym się go nie bała. Ale w momencie, kiedy idzie za mną, yy, no po prostu duży, rosły facet, to nie jest komplement. Yy, w ogóle dorosły, prawdopodobnie starszy ode mnie, to mam takie, wiecie, no sorry, no ja się boję realnie. No przykro mi panowie, zapracowaliście sobie na to, żeby kobiety się was realnie bały. W momencie, kiedy obcy mężczyzna podchodzi do obcej kobiety na ulicy, no sorry was bardzo. Ym, no i wiecie, no nie wiem, no jakiś randomowy typ, tak? No nie znam go. No i ten randomowy typ zaczyna iść za mną przez całą pieprzoną drogę i zadaje mi nagle pytanie, nadal tu mieszkasz? A ja mam takie, kurwa co? No więc odpowiadam mu szczerze, że ogólnie jesteś facetem i podchodzenie do obcej kobiety na ulicy, no ja wiem, wiem. Okej. Kontynuuję. Podchodzenie do obcej kobiety na ulicy, zaczepianie jej, nagabywanie, pytanie, czy nadal tu mieszka, jest zdeksza creepy. Ja mówię, wiesz, typiara może się ciebie po prostu przestraszyć. No, ale ja nie jestem żadnym tym, no jak to się nazywa, stalkerem. No, ja nie, no świetnie, no nie, no to już luzik, to już jest luzik totalny, kurwa. Natomiast ten pan nie ustaje w zadawaniu niestosownych, prywatnych, osobistych pytań.
Na przykład pyta mnie o moją byłą osobę partnerską, pytając, nadal jesteś z... Eee, co odpowiadam, że no to tak zdeczka nie twoja sprawa, co ja jestem i z kim ja jestem i naprawdę proszę dać mi spokój. No, bo ja cię ogólnie, ja cię znam, ja cię widziałam, kiedyś z tobą rozmawiałem. I przytacza mi sytuację i mówi, e, że no i ona taka, no, zazdrosna o ciebie wtedy była i przytacza mi z lekka sytuację i mi zaczyna świtać, że tak, ja go pamiętam. Pamiętam go jako creepa, który mnie zajebiście straumatyzował, który jechał samochodem niezabudowanym, jeśli ma to jakieś znaczenie. I Boże, co to obrzydliwe, co to jest w tych kwiatkach, po prostu yy. E, I to było lato i pozwolił sobie na jakiś niestosowny komentarz przez um, okno samochodowe. Ja faktycznie byłam wtedy z moją ówczesną partnerką. Um, obie się zdenerwowałyśmy i ona, i on wyszedł z tego samochodu i zaczął mnie, nas nagabywać. Um, I ona nie była zazdrosna, tylko próbowała mnie, siebie i nas bronić przed jakimś creepem, który nie chce się odwalić. No i generalnie na szczęście ten człowiek w końcu odszedł ode mnie, natomiast e, naprawdę, no ja mam spieprzony cały dzień generalnie. I z, z czasem jak mówię o takich rzeczach, to zdarzają mi się takie komentarze, one się tylko zdarzają, ich jest zatrważająco mało w porównaniu do normalnych komentarzy. Natomiast zdarzają się komentarze, nie no, w ogóle, ale o czym ty mówisz? Czy jest to w miarę równo? Nie no, w ogóle o czym ty mówisz? Przecież ziomeczek tylko podszedł się przywitać, no z czym robisz problem, no ale czego ty się boisz? Nie no, soduwa ci odwaliła. Nie wiem, co ma wspólnego strach z sodówą, ale okej. Okay. No i zazwyczaj albo są to kobiety, które mimo tego, że utożsamiają się z tym, o czym ja mówię i co ja czuję, to nie przyznadzą tego, dlatego że mm, po prostu mają ochotę napisać mi niemiły komentarz albo jakoś mnie tam zgaslightingować w komentarzu. Albo są to kobiety, które są takimi szczęściarami, że nigdy ich nie spotkało nic takiego, nic podobnego. Czyli żadne takie molestowanie po prostu, yy, napastowanie i nagabywanie. Yy, albo są to mężczyźni, wiadomo. Yy, natomiast to też nie tak, że, że, że to wszyscy mężczyźni. Ja zawsze mówię w takich sytuacjach, bo raczej zawsze Wam opowiadam o takich sytuacjach. Nigdy nie wiemy, co taka osoba, jak ja w tym wypadku, co ona przeszła. Co to tak naprawdę jest? To może być osoba, która była na przykład ofiarą Molestowania seksualnego. To może być osoba na przykład z traumami, lękami. To może być osoba, y, która na przykład, kiedy, dla której taka sytuacja kiedyś na przykład spotkała się bardzo nie, nie, niefajnie, a to może być osoba, która na przykład w danym momencie ma stalkera albo kogoś, kto jej jakoś grozi. No są przeróżne sytuacje. Generalnie, ym, przykro mi, ale panowie zapracowali sobie na to, że są kobiety, nie mówię, że wszystkie, które po prostu na to, że podbiega do ciebie obcy mężczyzna na ulicy i umówmy się, oceniamy po wyglądzie. Jakbyśmy nie chcieli, to oceniamy, tylko w tym wypadku oceniamy swoje bezpieczeństwo po wyglądzie. Um, no po prostu może się przestraszyć. I dlaczego wobec tego, nawet jak już taki facet dostanie komunikat, stary, boję się ciebie, proszę odejdź ode mnie, to on kurwa swoje, nie? I wiecie, ja... Mm, to nie jest tak, że ja zawsze chodzę sama po ulicy i zastanawiam się, rozmawiałam dzisiaj z jedną taką osóbką, dlaczego to się zawsze dzieje, jak jestem sama? Dlaczego to się nigdy nie wydarzy, na przykład jak ty ze mną idziesz? Dla, dlaczego? Dlaczego? Nie rozumiem tego. To znaczy, rozumiem, wydaje mi się, że po prostu gdybym szła y, z mężczyzną, to ten mężczyzna, który do mnie podszedł, nie podszedłby do mnie. Może w porywach by się na mnie patrzył, ale nie podszedłby do mnie. No i ja generalnie po wszystkich moich doznaniach cudownych życiowych, też o części Wam tutaj opowiadałam, czyli jakieś tam różne krzywe akcje z tramwaju, jakieś takie rzeczy. No, mnie przeraża coś takiego.